Dlaczego 99% ludzi nigdy nie wychodzi z biedy? Bo nie rozumieją jednej kluczowej różnicy. Słuchaj uważnie. Biedni oglądają seriale, bogaci czytają książki. Ilość przeczytanych stron mówi więcej o twoim życiu niż twoje słowa. Biedni są wynagradzani za czas, bogaci za efekty. Biedni szukają winnych, rządu, rodziny, szefa. Bogaci patrzą w lustro i biorą odpowiedzialność. Biedni skupiają się na oszczędzaniu, bogaci na inwestowaniu. Bo ci pierwsi boją się stracić, a drudzy wiedzą, że tylko ryzyko prowadzi do wzrostu. Biedni wierzą, że pieniądze to źródło zła. Bogaci wiedzą, że prawdziwym złem jest życie w strachu i braku. Biedni mają mentalność loterii, czekają, aż coś się wydarzy. Bogaci mają mentalność działania, wiedzą, że jeśli czegoś chcą, muszą to stworzyć sami. Jeśli czujesz, że to cię dotyczy, zostaw lajka, niech algorytm pokaże to innym, którzy potrzebują się obudzić. A jeśli chcesz wspierać przekaz, kliknij wesprzyj pod filmem. Dzięki temu ten kanał może działać dalej bez kompromisów. Ilu ludzi znasz, którzy tylko czekają?